Ok, witam Was bardzo serdecznie. Nie sądziłam, że będzie problem ostatnio z tą zagadką muzyczną. Nie było żadnej dobrej odpowiedzi. Tam jedna osoba podała chyba piosenkę bollywoodzką, aczkolwiek ja bardzo uwielbiam. Może spróbuję się chociaż fragmencik nauczyć jakiejś piosenki typowo z Bollywood, z Chin, z Indii oczywiście, bo uwielbiam Bollywood. To nie była bollywoodzka piosenka, była to piosenka All of Me i John Legend. Możecie sobie wpisać. Wybrałam taki właśnie fragment charakterystyczny do tej piosenki. Myślałam, że komuś się uda odgadnąć. Nie było żadnej poprawnej odpowiedzi. A dzisiaj też szybciutka taka zagadka. Lata 70. Polska piosenka. Na niejednym weselu ta piosenka zabrzmiała. A więc króciutki taki fragmencik, żeby nie było, bo to wiecie, bo to są... O, tak. I myślę, że nie będzie problemu. Piszcie w komentarzu wykonawcę i tytuł. Jestem ciekawa, czy uda Wam się odgadnąć, ale sądzę, że nie będzie żadnego problemu. Do zobaczenia i do następnego odcinka.